Siemano wszystkim, witamy was na kanale VapeTechPoland. Dzisiaj odcinek specjalny, ponieważ jest to podróż do Mam Talent.
Jedziemy. God English. Welcome.
E Adi Got Talent. Tam właśnie jedziemy prosto do Wawki.
Także zapraszamy do oglądania.
Zanim zdałem wam relację na bieżąco, oczywiście pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, kliknąć w dzwoneczek, e, łapkować, komentować
Podajcie na Instagrama i Snapchata VapeTechPoland
VapeTech Poland i na grupę First Vape osiemnaście plus.
osiemnaście plus. No i dzisiaj sytuacja wygląda w ten sposób, że razem z Adrianem jedziemy do Mam Talent, do Warszawki. W tym momencie jesteśmy w trasie. Zjałem hot dożka i uderzamy na Warszawę.
A ja już zjadłem.
Na godzinę dziewiątą musimy tam być. W tym momencie jest szósta rano. No i myślę, że na bieżąco wszystkiego będziecie się dowiadywać, jak wygląda sytuacja. Ale oczywiście Adi będzie dzisiaj co robić? Mieszać bigos łokciem.
Dokładnie.
<laughs> Także lecimy. A więc jesteśmy po pierwszej próbie, a właściwie Adrian jest po pierwszej próbie, jeszcze nieoficjalnej.
Eee, jak przebiegła próba? Pytanie brzmi. Otóż nie zdradzę wam, ponieważ mamy taką umowę, że nie możemy po prostu spoilerować, co będzie w programie.
Można... Możemy tylko pokazać gestami. Tak było.
Także wiesz.
A relacja...
Co relacja? Co relacja? Nic. Tutaj fajnie, że w ogóle e, VapeTechPoland wszyscy się dowiedzieli, że tu jesteśmy, próbują wejść. Możesz tutaj pokazać, Mateuszu. E, próbują wejść do nas na górę, a <laughs> zamknęli nas, e, nasi ochroniarze są tutaj przed drzwiami, także...
Tak. Nasi bodyguardzi. Wszyscy chcą autografy, zdjęcia.
Tak. Ja mam już dość po prostu.
Ciężko, ja też.
Wywiad za wywiadem.
Z Adrianem nie, Adrian nagrywa teraz, nie może.
Nie można.
Proszę odejść.
Dziękuję.
Także...
No nie, nie, nie ma po prostu, nie ma chwili, żeby walnąć dwójeczkę nawet.
Spokojnie.
Bo oni ostatnio w ogóle, to ja przyszedłem, żebyś miał więcej ten, wiesz, e, konkurencję miał większą. A ja wiem, że jesteś najlepszy. I wiem, że wygrasz, a ja mówię, no, też wiem.
Jak było na wywiadzie?
Strasznie długi wywiad w ogóle. Myślałem, że to będzie pytanie, max cztery. Gadałem i gadałem o swoim życiorysie. Śmiesznie, jakby kogoś to interesowało w ogóle. Pytali się, czy parkour, czy vaping. A ja mówię...
Vape parku.
Parkour vape.
O kurwa.
Niego. <laughs> Nie no, ogólnie powiedziałem im, że nie mogę wybrać i że to jest dla mnie na równym poziomie. Nie wiem, ale te kamery są... O, ta jest taka malutka, to się nie stresuje, ale tamta jest kurwa tak dojebana, kurwa, jak moje mieszkanie. Nie mam pojęcia w ogóle, co, co, co z tym zrobić.
Co najmniej M sześć.
No co najmniej. No, strasznie było. Strasznie, ogólnie nie polecam. Nie, żartuję, polecam. Fajna przygoda. Fajnie, bo wszyscy się mną tak interesują, jakbym był celebrytą, obczajcie. Dopiero chciałem wejść, rozłożyli mi dywan. Powiedzieli, że na razie nie mogę, dopóki nie rozłożył dywanu. Kurwa. Moi drodzy, gromadzi...
Tylko po to, żeby uczcić yy, moją cześć, tak? Fajnie, że w takim... Fajnie, przepraszam za wyrażenie. Yy, znakomicie, iż spotkaliśmy się w tak licznym gronie. Wszystko dla mnie, wszyscy dla mnie. Dziękuję. Taram. Czytam, co wy tutaj komentujecie. Powodzenia, powodzenia, dziękuję bardzo. Yy, a właściwie nie dziękuję, żeby nie zapeszyć. Luźniutko, ja tam wjeżdżam zaraz, pyk, pyk, wychodzę i nad Wisełkę na piwerko. Stresuję się. Zaraz mam próbę. E, tam jest ten stoliczek z X-ami, także ogólnie pajda jest, jest niebezpiecznie. E, wejść chcę tam już, bo stresuję się.
A więc ogólnie jesteśmy już po prawie wszystkim, jesteśmy mega zmęczeni. Jak było dokładnie, nie możemy wam niestety powiedzieć, jaki jest werdykt, czy dobrze, czy źle, czy nie dobrze.
No nie powiemy wam, ale oglądajcie, to się dowiecie.
Kiedy? Nie wiadomo.
Pewnie we wrześniu.
Pewnie we wrześniu, w październiku Adrian będzie w telewizji.
Mamo, mamo, jestem w telewizji, patrz.
A oprócz tego zakryli mi ten znaczek takim plastrem.
<laughs> Tak wieśniacko.
I musiałem chodzić z takim kwadracikiem. <laughs>
<laughs> A mi nie zakryli na czapce, to dziwne w sumie.
No.
Występowałem w New Erce i nic mi z tym nie zrobili. No nie wiem.
Ale już naprawdę jesteśmy spompowani, bo jest godzina szesnasta, a jeszcze no i do siódmej rano.
A jedliśmy na razie tylko po hot dogu, także musimy iść coś oszamać.
A w dodatku jeszcze w tym momencie Adrian za godzinę ma takie nagrywki do samego występu.
Dodatkowe, więc
Jakieś tam dodatkowe. Także co, tak naprawdę na dzisiaj to jest tyle. Pamiętajcie, by... Tak, to tyle, nie? Chyba tyle.
pamiętajcie, by zostawić subskrypcję, kliknąć w dzwoneczek, łapkować
Tak, taką subskrypcję na dole. Na dole kliknąć dzwoneczek obowiązkowo. Wpadajcie na VapeTechPoland, Instagrama oraz Snapchata VapeTech Poland, First Vape osiemnaście plus.
oraz na grupę First Vape osiemnaście plus.
No i na dzisiaj to tyle, także do zobaczenia w następnym odcinku. I dajcie znać oczywiście w komentarzu, czy podobają wam się tego typu filmu, bo, filmy, bo mamy naprawdę dużo w planach tego typu nagrywek.
Bang! Yo!
Także do zobaczenia w następnym odcinku. Bye!